Dobra, skoro już gadamy o Robloxie, to wam potwierdzę, że ta Robux Aura to nie ja. Tak, wchodzimy na Robloxa. Proszę. To ja. Ten nick to ja. Wszystkie inne niki to nikt. Dosłownie nikt. Bo prawdziwe konto to jest moje. Tylu mam znajomych, więc sprawdzajcie i taki mam ten. No więc wszystkim dziękuję, mam nadzieję, że już wierzycie. I chciałabym powiedzieć, że nie wierzcie w te fake konta, co jak mówią. Jak mówią, że na pewno to jestem ja, no to nie wierzcie, bo musicie mieć jakieś dowody. No to, no, poproście, aby dali dowody, na przykład filmik nagrali, czy coś. No i wtedy uwierzymy. Dziękuję, pa! Chciałam jeszcze powiedzieć, że na TikToku, właśnie tutaj dam ten nick, będę robić live'a z tym właśnie Robloxem i będę oceniała skiny. No więc dziękuję wszystkim i pa pa, nie wierzcie w swoje konta.